Dzień dobry, ekogaz Konin, Suzuki Grand Vitara, silnik dwulitrowy, mocy 103 kW. To dzisiejsza prezentacja montażu. Komputer STAG Qbox Plus, wtryskiwacze ACW01, elektrozawór gazowy i reduktor AC150. Przełącznik benzyna-gaz znajduje się po lewej stronie. Wlew pełnowymiarowy pod klapą benzyny. Zbiornik to dość nietypowe rozwiązanie. Na życzenie klienta 85-litrowy zbiornik toroidalny umiejscowiony płasko na podłodze. Tak prezentuje się całość. Koszt systemu to około 2800 zł. Dziękuję i zapraszam.